Z workami na śmieci w rękawicach w osiedle Ogrody ruszyły dzieci z przedszkola numer dziewiętnaście, z przedszkola numer piętnaście, niepublicznego przedszkola Pajacyk oraz publicznej szkoły podstawowej numer pięć. To kolejna akcja placówek w ramach obchodów Dni Ziemi.
Już po raz drugi uczestniczymy w tej akcji Sprzątamy Ogrody. Jest to kontynuacja wszelkich, wszelkich działach, działań ekologicznych, które były podejmowane już od początku kwietnia. I tak właśnie tutaj w poniedziałek, dwudziestego drugiego kwietnia, spotkały się na tym placu dzieci ze wszystkich sąsiadujących placówek oświatowych, czyli przedszkoli i szkół, i szkoły. Były to dzieci z przedszkola numer piętnaście, wówczas numer siedem, y, przedszkola Pajacyk i szkoły podstawowej numer pięć. Dzisiaj w takim samym gronie również będziemy się integrować, ale podczas zbierania i segregowania odpadów, które znajdują się na osiedlu Ogrody. No, naszym celem jest przede wszystkim zadbać o najbliższe otoczenie i środowisko dzieci.
W akcję sprzątania włączyła się także Rada Osiedla Ogrody oraz miejscowa radna Joanna Pikus.
Po raz kolejny włączamy się w akcję sprzątania świata, tym razem sprzątanie ogrodów, cykliczne działanie, które organizuje przedszkole numer dziewiętnaście. Jak zawsze jest również Rada Osiedla, która tutaj współdziała, współpracuje i wspiera wszystkie nasze wspólne akcje. Jest przewodnicząca, zastępca, jest większość członków Rady Osiedla, która razem ze mną rękawiczki, worki. Mamy nadzieję, że napełnimy kosze, chociaż wiemy, że ogrody są czyste, posprzątane, aczkolwiek liczymy na to, że nasze worki też będą zapełnione i nasze osiedle będzie zawsze czyste.
Szlachetna akcja wniosła w życie osiedla wiele radości i mamy nadzieję, że też refleksji, bo warto korzystać z koszy na śmieci na osiedlowych skwerach.